Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z takim nietypowym filmem, mianowicie jak sobie szybciutko podnieść FPS-y w Modern Warfare. No scamerino, very legit. Słuchajcie, generalnie to bardzo szybciutko to opiszę. Wpisujecie sobie w wyszukiwarkę w Windowsie po prostu Players i powinno wam wyskoczyć od razu od Call of Duty. Jeżeli nie wyskoczy, to wchodzicie do swojego folderu, gdzie macie zapisane, tylko że ja nie pamiętam, gdzie mam zapisane, więc może zrobię to tak po prostu. Gdzie macie zapisane właśnie Modern Warfare. Idziecie po prostu tą ścieżką w dokumentach Call of Duty Modern Warfare, tam macie folder Players, wchodzicie w to i tutaj macie cały taki folder wypełniony magicznymi rzeczami i jest taki plik Advanced Options, a właściwie Adv Options ini. I sobie wchodzicie do niego i jest Video Memory Scale. I chodzi tutaj po prostu o to, że możliwe, że zapycha się u Was VRAM na karcie graficznej, nawet jeżeli tą kartę graficzną macie dobrą, bo podesłał mi to jeden z widzów, MadGod, pozdrawiam bardzo serdecznie, który znalazł to rozwiązanie gdzieś tam na Reddicie z zamierzchłych czasów, kiedy Call of Duty dopiero co wyszło. I ogólnie też się borykał z tym problemem i bardzo długo szukał rozwiązania i nie mógł go znaleźć, natomiast znalazł właśnie to i mu to pomogło, więc zaproponował, żebym ja to wstawił na kanał. On sam karty graficznej beznadziejnej nie ma, bo ma 8 giga tej pamięci wewnętrznej w karcie graficznej, także no jakby nie powinno się to u niego zdarzać, a mimo to się zdarzało. I teraz co robicie? W zależności co mieliście tu wpisane, dziewiątkę czy 95, ja miałem dziewiątkę wpisaną, zmieniacie sobie na przykład na 65. Potem tylko zapisujecie, klikając Ctrl S albo tutaj zapisujecie pliki zapisz, zamykacie i odpalacie gierę. Jeżeli się okaże, że giera nie chodzi albo chodzi gorzej niż to było wcześniej, no to po prostu wchodzicie jeszcze raz w Players, zmieniacie ten plik i wpisujecie to, co mieliście wcześniej, czyli w moim przypadku dziewiątkę. Ja to testowałem, u mnie to po prostu niczego nie zmieniło, bo ja tych problemów nie miałem. U mnie jeżeli spadają FPS-y, to na downtown do 70 z 90. Natomiast jeżeli wam FPS-y spadają poniżej 40, tak jak MadGodowi, czy w ogóle do jakichś wartości typu 10, to spróbujcie, bo to może być przyczyna i jemu to pomogło, więc czemu miałoby wam nie pomóc? Piszcie w komentarzach, czy rzeczywiście wam to pomogło. No wpadło mi takie rozwiązanie w ręce, MadGod zaproponował, żebym zrobił filmik, zrobiłem. Mam nadzieję, że komuś tam pomogę, także jeżeli pomogłem, to łapka w górę i napisz Dozo, a może lepiej napisz MadGod, dziękuję ci. To się pisze, już wam piszę, jak to się pisze, MadGod. Nie wiem, czemu on ma przez 2D i czemu przez 2T. No, głupek jakiś, nie? No, pozdrawiam MadGoda, pozdrawiam was wszystkich. Wbijajcie na Facebooka, Discorda, dzięki wielkie i dozo.